Miałam dużo starających się, bardzo dużo miałam i na zapowiedzi już byłam umówiona i odmówiłam. Do Francji mnie zabierał, przyjechał z Francji na urlop i przyszedł do mnie, do, do nas, do, z drugiej wioski w ogóle i, i chciał mnie zabrać. I przyrzekłam mu, że pojadę, bo jakoś mnie coś wierciło gdzieś być, z tego domu wyjść. Bo już miałam dwadzieścia cztery lata, jak przyszłam do Warszawy. To już tak czas był pomyśleć o czymś. No i on pisał listy, metrykę mu posłałam, bo ja tak sobie myślę, pojadę i będę sobie w tej Francji tam, a, a nie wyjdę za niego, bo ja nie miałam ochoty w ogóle, żebym ja z mężczyzną była, żyła. Tego jakoś odsuwało mnie to w ogóle od tych chłopców. A tyle i sąsiad we wsi był, też chcieli, przy, przychodzili do domu do nas, do mamy i z mamą rozmawiali, nie ze mną. A ja tylko słuchałam, a później mama mówi, że nigdzie by nie pójdzie, tylko będę zaraz obok u nich, to mogłabym wyjść. A ja mówię, jakbym miała za niego wyjść, to wolę umrzeć. A mama mówi to, na to, jak masz umierać, to nie wychodź. Dużo miałam tych kawalerów, przy, przyjeżdżali, taki wdowiec przyjechał skądś, bo miał dwoje dzieci małych, żona mu umarła, to też bogaty, tam w bryczko, w końmi przy, przyjechał, bogaty, bo mnie tam swatali y, inni ludzie. Ale bardzo miałam powodzenia. Jeden chłopak, który też mnie poznał z drugiej wioski, to dwa lata przychodził, ale mnie tak szanował, że ona nigdy mnie nie pocałował, tylko w ogóle szanował mnie bardzo i pomagał mi w robotach, jakie ja miałam na pole, poszłam żniwa, snopki podawać na, na furę. Co on przyszedł za mnie, to robił, a ja zabierałam się do domu. <laughs>